Podczas gdy w całej Polsce szeroko dyskutuje się na temat depopulacji, w Markach mamy zupełnie inną tendencję. Co roku przybywa nam mieszkańców, dlatego nie zasypiamy gruszek w popiele i stale rozwijamy naszą bazę oświatową. Właśnie rozpoczęliśmy prace związane z rozbudową Szkoły Podstawowej nr 4.
Dziś w Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym została podpisana umowa z firmą Arcus Technologie na rozbudowę Szkoły Podstawowej nr 4 w Markach. Kwota przetargu to blisko 14 milionów złotych.
Zakresem realizacji jest rozbudowa szkoły o trzy oddziały, trzy skrzydła. Na podstawie koncepcji, która została przekazana przez zamawiającego, przygotujemy swoje propozycje zmian i projektowanie zaczynamy już od przyszłego tygodnia. Chcielibyśmy, żebyśmy jeszcze w te wakacje wyjść z ziemi, wylać fundamenty, no i skończyć zgodnie, tak jak tutaj dyrektor wspominał, we wrześniu 2026 roku, żeby dzieci już weszły do nowego oddziału.
W ramach rozbudowy Szkoły Podstawowej nr 4 mieszczącej się w kompleksie Mareckiego Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnego zostanie wybudowanych czy dobudowanych kolejnych 13 sal lekcyjnych oraz minimum 6 gabinetów takich specjalistycznych do indywidualnej pracy z uczniami.
To wielki dzień dla Szkoły Podstawowej nr 4 w Markach. 13 sal dydaktycznych, 6 gabinetów wraz z zapleczami dla specjalistów w znaczący sposób poprawi komfort edukacji i pracy w naszej placówce. Jesteśmy dziś bardzo wdzięczni i bardzo szczęśliwi, ponieważ dzień 9 kwietnia zapisujemy na kartach kroniki naszej szkolnej. Jest to dzień wyjątkowy, ponieważ sale, które zostaną rozbudowane w naszej placówce, posłużą nam nie tylko do zajęć lekcyjnych, ale również do klasopracowni, do zajęć świetlicowych, a także do innowacji, których w naszej placówce realizujemy bardzo wiele.
Od 1 września 2026 roku obiekt powinien być już oddany do użytku i będą mogły z niego korzystać wszystkie dzieci.